It's really bad, especially at night.
Jest bardzo źle, zwłaszcza w nocy.
It's like my heart is on fire.
Serce mnie pali.
Like it's, oh, I don't know, like a...
To coś jak... Czy ja wiem...
Burning?
Pieczenie?
Exactly.
Właśnie. To wygląda na zgagę.
Sounds almost like heartburn.
So, can you give me something?
Może mi pan coś dać?
Like a thesaurus?
Francuskie filmy?
What?
I take it you never mentioned this to your any of your prenatal visits.
Zakładam, że nie wspomniałaś o niej położnej.
Prenatal.
Nie jestem w ciąży.
I'm not pregnant.
Sorry, you don't get to make that call unless you have a stethoscope.
Prawo głosu daje tylko stetoskop.
Union rules.
Przepisy związkowe.
I know when I'm pregnant, all right? I have 6 kids.
Wiem, kiedy jestem w ciąży. Mam szóstkę dzieci, dlatego mąż miał wazektomię i używamy kondomów.
That's why my husband had a vasectomy and we use condoms.
Vasectomies can reverse themselves.
Nasieniowody mogą się udrożnić, kondomy pękają.
This is what a woman is supposed to look like.
Tak powinna wyglądać kobieta.
Okay, we're not just skin and bones.
A nie skóra i kości. Musi mieć ciało, krągłości.
We have flesh. We have curves.
You have little people inside.
Masz w brzuchu małego ludzika.
Okay. I'm sorry.
Przepraszam.
Guess I must have just been brainwashed by the media.
Mam skrzywiony osąd przez media i lata studiów medycznych.
Years of medical training.
Zgadza się.
Damn right.
I'll see if I can find some antacids while the nurse gets some blood.
Przyniosę lek zobojętniający, a siostra pobierze krew.
Blood. Why?
Dlaczego?
The heartburn.
Musimy sprawdzić, czy zgaga się nie rozszerza.
Gotta make sure it's not spreading.